Gość Radia Warszawa.
Gościem Radia Warszawa, już zapowiadana szumnie, bym powiedział, gremialnie, doktor habilitowana inżynier Alicja Anuszkiewicz z Instytutu Mikroelektroniki i Fotoniki Sieci Badawczej Łukasiewicz. Ja już umiem to zdanie jednym tchem, ale jeszcze nie z pamięci. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dzień dobry. Co, co dobrego w świecie nauki?
No myślę, że dużo dobrego, cały czas coś nowego.
To dobrze, bo po to jesteśmy, żeby to ogłaszać i żeby o tym opowiadać. Co to jest światłowód?
Światłowód w skrócie, żeby tak łatwo to zrozumieć, to jest pręcik szklany, który ma w środku jeszcze taki obszar wydzielony z innego szkła, ale cały czas mówimy o tym, że to jest pręcik szklany i dzięki temu, że są dwa różne szkiełka, światło może się poruszać, mówi się propagować z jednego końca na drugi, tak naj, w najprostszy sposób mówiąc.
Py- Pytałem znajomych, yy, wiedząc, że pani będzie i będziemy, i wiedząc, jaki jest temat rozmowy, mówię, co wiesz o światłowodzie? No internet mam. Internet mam światłowodem, szybki jest, fajnie, wszystko, ale my dzisiaj chyba pójdziemy troszeczkę szerzej niż tylko to, co nas otacza w powszechnym naszym rozumieniu, chociaż mam wrażenie, proszę mnie skorygować, że to jest dosyć podobne.
Jest podobne, na pewno wykorzystujemy to samo zjawisko, które wykorzystuje się do przesyłu informacji, czyli szeroko znany internet światłowodowy, który praktycznie każdy ma teraz w domu, tak?
Tak.
To tak, to dotykamy tego światłowodu, ale ja bym chciała powiedzieć trochę o szerszych zastosowaniach, bo to nie tylko telekomunikacja, ale też czujniki, medycyna, nowe źródła światła. No, tak naprawdę bardzo jest to szeroki obszar.
To spróbujmy jakoś skondensować właśnie tę wiedzę. Wiemy, że to jest już pręcik, nie, nie rurka, tylko pręcik. Pani przyniosła kilka takich yy, światłowodów?
Światłowodów lub takich elementów, które są przed światłowodem, zanim się staną światłowodem tak naprawdę.
Yy, to zacznijmy od tego, co wygląda jak strzykawka. Bo to jest najdelikatniejsze, ja nie dotykam, mam zakaz.
To, co... Znaczy, na szczęście nie jest to aż tak delikatne. No niestety mogę tylko tutaj pokazać chyba do kamery, jak to wygląda.
<laughs> Tak, w tym miejscu zapraszamy na YouTube'a naszego, tak, jak ktoś chce zobaczyć.
Słuchacze radia, tak, słuchacze radia niestety nie będą mogli tego zobaczyć, ale tutaj mam e, taką, e, powiedzmy, rurę szklaną, w którą mam włożonych kilkaset pręcików szklanych. I ogólnie, gdybyśmy mówili o takim standardowym światłowodzie, którym przesyłane jest, jest informacja, dzięki któremu korzystamy z internetu, mielibyśmy taką rurę szklaną i w środku tylko jeden pręcik szklany. Tak?
Aha, i to byłby nasz internet.
To by był nasz, w skrócie, <laughs> internet.
To tak obrazowo, oczywiście wiadomo, tak.
Tak, obrazowo, obrazowo. Natomiast to, co mam w tej chwili w ręce, zawiera wiele pręcików szklanych w środku. One są bardzo gęsto upakowane. Mamy tutaj szkła różnych materiałów w środku i, i dzięki temu my możemy troszeczkę sobie zmieniać strukturę tego światłowodu w środku po to, żeby zastosować e, do różnych rzeczy, tak na razie to nazwę, tajemniczo, akurat ten światłowód mógłby być wykorzystywany do budowy nowych źródeł światła w oparciu o światłowody.
Mhm. Tajemniczo, tajemniczo.
Źródła światła są szeroko oczywiście potrzebne, nie wiem, do cięcia laserowego, do oświetlania w bardzo szerokim widmie spektralnym i dzięki temu, że my możemy takich wiele pręcików wstawić do środka, możemy troszeczkę sterować właściwościami. No ale nie chciałabym tutaj już wchodzić w szczegóły, bo to by było zbyt, zbyt naukowe.
Zbyt naukowo się zrobi? <laughs> Mhm. E, bo, mhm.
To i mogę jeszcze zdanko?
Oczywiście.
To jest taki element, który ja trzymam w tej chwili w ręce, jest on duży i on się nazywa preformą światłowodową, bo taki element szklany jest no, daleko mu do światłowodu, który chwycę teraz w drugą rękę, to jest taka no prawie jak nitka, nie wiem, czy to w ogóle na kamerze będzie można zobaczyć.
Ja powiem tak. Znaczy właśnie chciałem powiedzieć, że jaka szkoda, i to mówię do Państwa w radiu, oczywiście przede wszystkim naszych słuchaczy, ale też do Państwa oglądających nas na YouTubie. Jaka szkoda, że Państwo tego nie widzą, bo to jest tak cieniutkie, ale proszę nam wierzyć na słowo, że to wygląda jak zwinięta struna. Jak się struny do gitary kupuje, to tak się właśnie...
Tak, to jest nawet cieńsze od stru- najcieńszej struny w gitarze. Chodzi o to, że ten objętościowy duży element, który mam w ręce, jest nagrzewany do dwóch tysięcy stopni w piecu. Wtedy zaczyna być to szkło takie płynne i no jakby ciągniemy całość, całość i my jesteśmy w stanie przeciągnąć, dlatego tutaj ta końcówka już jest taka wąska, czyli taki duży walec przechodzi mi stożkowo w taki bardzo jak dolna część strzykawki i docelowo z tego czegoś wyciągamy takie nitki cienkie.
Proszę się nie poparzyć. To w środku szkło. Całość. Jak dolna część strzykawki, tak obrazowo mówić.
No to już teraz podam wymiar, sto dwadzieścia pięć mikrometrów średnicy ma standardowy światłowód i później się go pokrywa pokry- pokryciem takim polimerowym, jakimś plastikowym i jest elastyczny, więc my możemy nim swobodnie sobie sterować.
Zaszpanuję endoskop.
Endoskop, tak, ale to jest coś więcej, bo endoskop już to jest kilkaset, a często kilka tysięcy światłowodów upakowanych gęsto razem.
A tu mówimy o jednym pojedynczym wyciągniętym.
A to, co jest do domu, to jest jeden pojedynczy, tylko zazwyczaj jak go widzimy, to jest w, w postaci kabla, a nie, czyli jeszcze ma pełno warstw ochronnych, żebyśmy go nie uszkodzili.
Rzadko udaje mi się za nie mówić, ale za nie mówiony jestem. <laughs> Dlatego mam pod, podpórkę mam, bo tu sobie zapisałem hasło obszary do wykorzystania. Pani już troszeczkę o tym wspomniała, że to mogą być i czujniki, medycyna, no chociażby ten endoskop właśnie, o którym mówimy.
Mhm. Mhm.
Ale chciałbym, żeby pani właśnie nam przybliżyła, jakie są te obszary wykorzystania tych światłowodów, o których pani mówi, czyli nie internet, nie ten stereotyp, tylko te właśnie już specyficzne badania.
Mhm.
To znowu posłużę się próbką, którą przyniosłam. Mam ponownie taki walec szklany, bardzo sztywny, krótki i mały, o średnicy około jednego centymetra.
Wygląda jak patyczek, to dla słuchaczy będę mówił, tak.
Jak wygląda jak patyczek, ale w środku zawiera kilka tysięcy światłowodów. Te światłowody są tak skonstruowane specyficznie, żeby mogły przesyłać obraz i tutaj pan był przed chwilą użytkownikiem właśnie tego elementu.
Patrzyłem przez to, przy tak, nie kłamię.
Można było patrzeć przez ten element i czytać sobie oddalony o dystans tego elementu jakiś tekst. I on przesyłał ten obraz. I tak samo działają endoskopy, że my możemy wprowadzić taki element do miejsca oddalonego i obserwować, co tam jest. Więc w endoskopii wszelkiej to jest bardzo istotne i to jest bardzo duży obszar zastosowań. Szczególnym zastosowaniem tego rodzaju rzeczy jest miniaturyzacja. I my możemy takie coś zminiaturyzować w taki sposób, żeby dotrzeć na przykład do obszarów mózgu. Na przykład. I można badać aktywność mózgu, no to tam trzeba z biochemikami, biologami też pracować, na przykład w żywych organizmach.
Mhm.
Taki obszar zastosowania obrazowodów.
Kolejny dowód na to, jak fantastyczną mamy polską naukę i jak na wielu obszarach jesteście w stanie ze sobą wszyscy z różnych dziedzin współpracować, bo można to uprościć do tego, że pani prezentuje teraz element narzędzia dla medycyny, prawda? W dużym uproszczeniu.
Tak, w dużym uproszczeniu można tak powiedzieć i rzeczywiście światłowody to my jesteśmy grupą, która się zajmuje wytwarzaniem, opracowywaniem, rozwijaniem specjalnych światłowodów, ale badanie ich zastosowań zawsze powstaje we współpracy bardzo często z polskimi naukowcami. Staramy się z takimi współpracować.
To jeszcze może pytanie, ja wiem, że mamy mało czasu, ale zadam je. Na czym polegają właśnie te badania, czy też tworzenie tych światłowodów? Na wyciąganiu właśnie tych nitek, o których pani mówiła, czy to jest jeszcze coś?
Wyciąganie światłowodów to jest dopiero proces technologiczny, natomiast wcześniej musimy zająć się zaprojektowaniem światłowodu.
Mhm.
Do tego służą różnorakie metody numeryczne oraz musimy znać materiały, z jakich my chcemy wykonać światłowody, ponieważ to, co dzisiaj przyniosłam, to są głównie szkła krzemionkowe, jeśli to cokolwiek mówi, krzemionka.
Czy to nie jest tak, że szkło się tylko z piasku robi? Nie, to...
Nie tylko z piasku, jest bardzo wiele składników szkła i też właśnie w naszej grupie opracowujemy szkła wieloskładnikowe, troszeczkę do innych zastosowań, troszeczkę inne funkcjonalności mają później światłowody i te materiały muszą być scharakteryzowane, z nich, z ich danych możemy projektować konstrukcję światłowodów, czyli konstrukcję zazwyczaj mówimy o tym przekroju światłowodu, który gdzieś tam obserwujemy. Musimy tą geometrię zaprojektować i inne właściwości.
Ja myślałem, że grafen mnie wprawi w osłupienie. Nie, światłowód, bo to jest z jednej strony tak oczywiste brzmienie, prawda, dla nas powszechne, ale e, pani mi rozmontowała mój mózg teraz na elementy pierwsze, za co bardzo dziękuję, bo to jest bardzo rozwijające.
Dziękuję. <laughs> No, o światłowodach moglibyśmy bardzo dużo powiedzieć, jeżeli mogę jeszcze jedno zdanie powiedzieć.
Oczywiście. Ma pani nawet jeszcze minutę spokojnie.
Dobrze. Bardzo ciekawą grupą światłowodów są światłowody z powietrznym rdzeniem, bo pan zaczął mówić o rurce.
Tak, było to hasło.
Więc żeby nie było tak, że ja mówię, że absolutnie pan nie ma racji, to ma pan rację. Są światłowody, które są rurkami.
Może pani początek tego zdania powtórzyć, że co mam?
Miał pan częściowo rację.
Jest! Wreszcie! Czekałem na to osiem audycji.
I są takie światłowody, które w ogóle one działają w oparciu o inne troszeczkę zjawiska, ale fala świetlna rozchodzi się, propaguje się w powietrzu, dzięki temu możemy obniżyć straty, czyli mieć większe zasięgi przesyłu światła, ale można te, takie światłowody na przykład wypełniać gazami, cieczami i stosować jako czujniki do detekcji, nie wiem, metanu, C O dwa.
Czyli te czujniki, co na przykład teraz no, powinniśmy mieć w, w, a propos właśnie tej, to też można w tę stronę wykorzystać?
Też można w tą stronę, tylko one będą nie, nie będą służyły tylko do detekcji, one mogą już być czujnikami takimi ilościowymi, czyli powiedzieć, jakie jest stężenie danego gazu. Nawet dalej.
Taka prost, taka, takie proste szkiełko, że tak się wyrażę, że tak uproszczę i tyle możliwości?
Tak, ale to za każdym razem jest dużo pracy nad konstrukcją, wytworzeniem, bo technologia też jest trudna, no i później zbadaniem, czy rzeczywiście założone efekty wystąpią w takim świecie.
Kocham was, kocham was, kocham polską naukę, kocham wasz instytut, bo naprawdę robicie rzeczy niesamowite, niby oczywiste, ale tak, nieoczy, tak nieoczywiste z oczywistych spraw, że to jest mistrzostwo świata. Oby tak dalej, pani doktor. Trzymam kciuki.
Dziękuję bardzo za również moich kolegów, którzy byli przede mną.
Doktor habilitowana inżynierem Alicja Anuszkiewicz, Instytut Mikroelektroniki i Fotoniki Sieci Badawczej Łukasiewicz. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję.
Audycja powstała we współpracy z siecią badawczą Łukasiewicz, Instytutem Mikroelektroniki i Fotoniki oraz projektem ESSA współfinansowanym przez Ministerstwo Edukacji i Nauki w ramach programu Społeczna Odpowiedzialność Nauki dwa.